W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd. Program przedstawia drastyczne treści.
Hi, everyone. I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams. Zapraszam na program. Czy odniesie się pan do winy? Zabiję was. Umrze pani w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Zaczynamy od Flint w Michigan. czterdziestoośmioletnia Shawanda Pelletier została oskarżona o prowadzenie pod wpływem środków odurzających. Rozprawę prowadzi sędzia David Goggins. Pelletier czeka, aż zostanie wywołana.
Uh, Shawanda Pelletier.
Shawanda Pelletier.
Shawanda Pelletier. Need to unmute.
Proszę włączyć mikrofon.
What up, though?
Co tam, stary? Drażni sędziego, który już i tak jest zły, bo Pelletier nie stawiła się na badania.
What up, though?
Co tam, stary?
Yeah, it's not, don't, don't start in with me with that.
Proszę nie zaczynać.
You're, you're on thin ice as it is.
Dlaczego nie zrobiła pani badań na obecność alkoholu i narkotyków?
What, why didn't you show up for your, um, drug and alcohol assessment?
I called them. They told me there was no problem and I didn't need to show up.
Dzwoniłam, ale powiedzieli mi, że nie muszę. Ich spytaj.
So you asked them why I didn't.
No, they would, no, ma'am, they wouldn't have told you that.
Nic takiego nie powiedzieli.
I ordered a drug and alcohol assessment.
Zleciłem badania.
It's a drinking and driving.
To proces o jazdę pod wpływem.
Okay, well, then talk to the people that do the drug and alcohol assessment.
To pogadaj z ludźmi od badań.
Ma'am,
Powiedzieli, że gdyby dostali papiery z
Talk to them. They said that
try.
sądu, to wyznaczyliby mi datę.
if we got any information, they told me that if we got any information from the courts, we would have got your file and we would have set an
Dzwoniłam do nich.
And ma'am, you,
appointment. I talked to them.
Nie.
No, no, no,
Sędzia Goggins stara się zachować powagę.
no.
Miss Pelletier, you gotta be, you gotta be quiet.
Proszę się uciszyć.
Okay, you know what? I can see what's happening.
Widzę, co pani robi.
I'm not gonna let you tell a lie.
Nie pozwolę się okłamywać.
You're not gonna tell a lie.
You didn't, you did not respond to the assessment.
Nie zrobiła pani badań.
You called my
Yes, I did.
Zrobiłam.
probation officer all kinds
And they said that if you needed
Dzwoniła pani
of panties.
an assessment, we would have sent you something in the mail.
do kuratora. Powiedzieli, że wysłaliby mi maila, gdybym musiała przyjść.
So you can kiss my ass with that.
Możesz mi naskoczyć.
There we go.
No proszę.
There we go.
Zachowanie Pelletier bawi innych uczestników, ale nie sędziego.
We'll order a bench warrant for your arrest.
Wydaje nakaz aresztowania.
Then go ahead.
Rób co chcesz. Pelletier, która nie zatrudniła prawnika, rozłącza się. Sędzia jednak zachowuje spokój.
Hold you in contempt.
Za obrazę sądu orzekam karę pięciu dni aresztu i wydaję nakaz aresztowania.
Order five days jail, issue bench warrant, ten thousand dollars cash surety.
Kaucja dziesięć tysięcy. Pelletier została aresztowana, jej proces wciąż trwa.
Przenosimy się do sądu w York w Karolinie Południowej. pięćdziesięciotrzyletnia Lana Sue Clayton przyznała się do umyślnego spowodowania śmierci i zatrucia jedzenia. Półtora roku wcześniej Clayton powiadomiła policję, że jej mąż od pięciu lat, sześćdziesięcioczteroletni Stephen Clayton, zginął wskutek upadku ze schodów. Jednak autopsja wykazała, że przyczyną śmierci było zatrucie kroplami do oczu. Lana Clayton wkrótce przyznała się do zatruwania jego żywności przez trzy dni. Upadek był skutkiem podania ostatniej dawki. Oskarżono ją o zabójstwo pierwszego stopnia, ale w zamian za przyznanie się do winy zarzut obniżono do umyślnego spowodowania śmierci. Grozi jej od dwóch do pięćdziesięciu lat więzienia. Oskarżenie przedstawia fakty sędziemu Paulowi Birchowi.
An autopsy was eventually performed, and approximately one month later, it was learned that toxic levels of tetrahydrozoline, uh, the active ingredient in um, eye drops, were present in his system, and she ultimately acknowledged that she had poisoned her husband's water glass with a large dosage of that he unwittingly ingested.
Przeprowadzono sekcję zwłok i stwierdzono obecność śmiertelnej dawki tetryzoliny, stosowanej jako krople do oczu. Oskarżona przyznała, że otruła męża, podając mu ten środek wraz z wodą. Oskarżenie podkreśla, że zabiła męża z chciwości i wnosi o pięćdziesiąt lat więzienia. Siostra Stevena wygłasza oświadczenie ofiary.
I'm sickened to have to be in the same room with the monster who killed my brother.
Mdli mnie na myśl, że jestem pod jednym dachem z tą morderczynią.
May God be the only one who has mercy on her blackened soul.
Niech jedynie Bóg okaże jej litość. Clayton przyznaje, że dodała mu krople do wody, ale twierdzi, że chciała mu tylko dać nauczkę za rzekome wieloletnie znęcanie.
I did impulsively put it in Stephen's drink, and I did it with the intent to make him sick and uncomfortable.
Zrobiłam to pod wpływem impulsu. Chciałam, żeby źle się poczuł.
I was upset about the abuse and just wanted him to leave me alone.
Byłam zła, bo się nade mną znęcał i nie chciał zostawić mnie w spokoju.
I never thought it would kill him.
Nie sądziłam, że te krople go zabiją.
I had never heard of anything deadly.
Czerpałam wiedzę wyłącznie z rozmów z rodziną i z przyjaciółmi.
My only knowledge was by watching movies and having conversations with friends, family, and friends concerning.
And the case and
Myślałam, że najwyżej wywołam u niego biegunkę.
after finding out that was the cause of death, I attempted to take my life as well.
Kiedy zrozumiałam, że to krople go zabiły, próbowałam odebrać sobie życie.
Couldn't live with the thought that he did such a terrible thing.
Nie mogłam żyć ze świadomością, że zrobiłam coś tak strasznego. Ale sędzia Birch nie wierzy w to wyjaśnienie.
What a tangled web we weave.
Cóż za splątaną sieć pani nam tu wszędzie, pani Clayton.
Miss Clayton, you sure have tangled this one up.
Patrzyła pani, jak mąż cierpi przez trzy dni.
Suffer three days. On the manslaughter, the sentence is twenty-five years in the state department, correct?
Za spowodowanie śmierci skazuję panią na dwadzieścia pięć lat,
The tampering with human drug product, food, the sentence is twenty years concurrent on that.
a za zatrucie żywności na dwadzieścia lat. Wyroki się nie sumują. Clayton wyjdzie na wolność w dwa tysiące trzydziestym dziewiątym roku w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Spadkobiercy Stevena pozwali o odszkodowanie ją i producenta kropli.
You need to step back or obstructing.
Proszę się cofnąć albo pana skuję. Nie zrobię ani kroku w przód.
No, you're not, because you're going to step back.
Nie, bo się pan cofnie. Wenatchee w stanie Waszyngton. pięćdziesięciopięcioletni Christopher Dickinson przyznał się do napaści i prowadzenia pod wpływem. Pięć miesięcy wcześniej oskarżony, dawniej prokurator, uczestniczył w szkoleniach. Po wypiciu dużej ilości alkoholu zmuszał koleżankę, by usiadła mu na kolanach. Potem około północy Dickinson i jego dziewczyna, Lee Kellogg, udali się na pijacki rejs łodzią. Kiedy prawie uderzyli w przystań, na brzeg wyciągnęła ich policja. Wiem, że jestem pijana.
Okay.
Bardzo pijana.
Very intoxicated.
Kiedy policjanci próbowali przeprowadzić test trzeźwości, Dickinson chciał ich powstrzymać.
Sir, I need you to stop, okay?
Proszę przestać. Dickinson daje sygnał Kellogg, by nie współpracowała.
Sir, I need you to stop, okay?
Proszę przestać. Nie. Dickinson zbliża się do policjantów.
I need you to stop.
Proszę przestać.
I don't care.
Jestem prawnikiem, to bez znaczenia.
I, it really doesn't matter.
Udzielam jej porady prawnej.
She's not your lawyer. You need to step back.
Nie jest pan jej prawnikiem, proszę się cofnąć. Cofam się, nieprawda.
No, you're not. You need to step back.
Niech się pan cofnie.
You need to step back, or I'm gonna put you in cuffs for obstructing.
Ona mnie nie słyszy. Proszę się cofnąć albo pana skuję. Nie zrobię ani kroku w przód. Nie, bo się pan cofnie.
No, you're not, because you're gonna step back.
Ile kroków?
Past my car.
Za moje auto, tam gdzie pan stał.
It's where you were before.
Dickinson wykonuje polecenia, Kellogg oblewa test trzeźwości.
I'm worried. I'm worried you're gonna fall, okay?
Nic z tego nie będzie.
Okay.
Policjanci zabrali ją na posterunek. Pijany Dickinson postanowił jechać za nimi i poczekać na Kellogg. Policjanci znaleźli go śpiącego na parkingu i aresztowali za prowadzenie pod wpływem alkoholu. Wkrótce potem Dickinson został zwolniony z pracy. Oskarżono go też o napaść seksualną czwartego stopnia, ale ostatecznie zarzuty obniżono do zwykłej napaści i jazdy pod wpływem. Przed wymierzeniem kary obrońca sugeruje, że Dickinson popełnił jednorazowy błąd.
Prior to this incident, uh, the only kind of uh, bad mark on his record was a speeding ticket, and uh, feels remorse uh, about the mistakes that he made.
Wcześniej oskarżony był karany jedynie mandatem. Żałuje tego błędu. Dlatego prosimy sąd, by nie powiększał kary poza czas spędzony w areszcie.
So we are asking the court not to impose any additional jail time as a result of this.
Dickinson też prosi sędziego Roya Fora o łagodny wyrok.
And I had too much to drink.
Za dużo wypiłem.
I obviously voluntarily chose to drink too much.
Oczywiście to moja wina. Prokuratura mnie ukarała.
Prosecuting Attorneys Association chose to serve me.
Straciłem dwudziestodziewięcioletnią karierę i przyjaciół.
I've lost my job and career of twenty-nine years. I've lost a lot of friends.
Proszę Wysoki Sąd o przychylenie się do wniosku mojego obrońcy.
I asked the court to follow my attorney's recommendation.
Sędzia skazał Dickinsona na cztery dni aresztu, dwuletni nadzór kuratora i pięć tysięcy dolarów grzywny. Wysłał go też na badania pod kątem zaburzeń seksualnych. Izba prokuratorska zawiesiła go na pół roku. Kellogg przyznała się do winy. Została skazana na dwuletni nadzór kuratorski i pięćset dolarów grzywny.
I don't have confidence in your ability to give a correct address.
Nie potrafi pan podać adresu. Przenosimy się do sądu cywilnego we Flint w Michigan. Adwokat Michael Bernstein reprezentuje bank. Rozprawę prowadzi sędzia Herman Marvel. Dziesięć lat wcześniej trzydziestoczteroletni James Wheeler nie spłacił zadłużenia w wysokości tysiąca dolarów z karty kredytowej. Bank pozwał Wheelera, ale on nie stawił się na rozprawie. Sąd zasądził na rzecz banku tysiąc dwieście trzy dolary i czterdzieści sześć centów. Wheeler wciąż nie zapłacił.
Jeśli sąd go nie odnowi, nakaz ulegnie przedawnieniu po dziesięciu latach. Ale bank nie potrafi ustalić miejsca pobytu Wheelera. Adres pozwanego, który bank podał dziesięć lat wcześniej, nie istnieje.
I'm looking at the address that you had when the default was entered, and I'm seeing that that was returned.
Patrzę na adres z korespondencji. Pozew został zwrócony. Nie mamy West Franklin Street we Flint.
We don't have a West Franklin Street in Flint. We have a North Franklin, we have a South Franklin.
Mamy North Franklin i South Franklin. Ta ulica nie biegnie ze wschodu na zachód.
Franklin does not run east and west.
Benkstein podaje trzeci adres, ale sędzia zaczyna tracić cierpliwość.
I bet you this man never has known about it because the address, the street is not right, and the initial judgment from the court came back with a yellow sticker on it.
Wątpię, czy pozwany wiedział o pozwie, bo adres jest błędny. Pierwszy wyrok nie został doręczony. Wątpię, czy zna pan jego adres.
I don't have confidence in your ability to give a correct address.
Od początku mnie oszukiwano.
It's been screwed up from day one.
Skłaniam się do odrzucenia wniosku o przedłużenie terminu.
And I'm like this close to not renewing it. Here's the default judgment signed by the clerk.
To podpisane orzeczenie.
Here is the envelope the court sent it out on.
To koperta.
There's a, you probably can't see it because of the lighting and
Pewnie pan nie widzi.
I'm a little on the
all.
Jestem krótkowidzem.
nearsighted side, sir. I just, I, I'm sorry.
It says, return to sender, not deliverable as addressed, unable to forward.
Napisano tu nie dostarczono do odbiorcy ze względu na błędny adres.
But I don't think you've ever known where this man lives. I really don't think you have.
Moim zdaniem pan nie wie, gdzie mieszka pozwany.
That's just extremely sloppy.
To ogromna niestaranność.
There's a very slim chance that I will give you the but I, I'll give you, I'll give you the thirty days to see if you can show me that you have a good address.
Istnieje minimalna szansa, że przedłużę termin nakazu zapłaty, ale dam panu trzydzieści dni, by dostarczył mi pan dobry adres.
Thank you, Your Honor.
Dziękuję, wysoki sądzie. Sędzia daje powodowi ostatnią szansę na ustalenie adresu Wheelera. Miesiąc później Benkstein wraca. Wciąż nie wie, dlaczego dokumenty wysłano na nieistniejący adres.
Mister Banks, didn't I tell you on March eleventh that there's no West Franklin Street in Flint?
jedenastego marca powiedziałem panu, że we Flint nie ma West Franklin Street.
That's correct.
To prawda, zgadzam się z wysokim sądem.
And I agree there's no West Franklin.
Oh, you agree now.
Teraz się pan zgadza.
How wonderful. I've only lived here for fifty-nine years.
Ja mieszkam tu zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat. Nie przekonuję sędziego, że obecnie podany adres Wheelera jest prawidłowy.
How many times do you think that you should be able to try to come up with a good address?
Ile razy będzie pan przedstawiał kolejne adresy?
I mean, understanding that you've had ten years to come up with a, a good address.
Miał pan dziesięć lat na ustalenie tego. Mam czekać kolejne dziesięć?
ten?
I think not more than ten, sir.
Nie więcej niż dziesięć.
Oh, boy.
O matko. Widocznie sędzia Marble wyznaje zasadę do trzech razy sztuka. Odrzucił wniosek banku o wydłużenie terminu spłaty. Wheelerowi dług uszedł na sucho.
W Cleveland w Ohio dwudziestodwuletni Jonathan Smith przyznał się do napaści i usiłowania napaści. Rok wcześniej Smith i jego kolega z dzieciństwa, Leon Edwards, siedzieli w samochodzie, blokując ruch w pobliżu osiedla Lakeview Terrace. Kiedy Cecilia Hill zatrąbiła i przejechała obok nich, ruszyli za nią do pobliskiego Cleveland Memorial Shoreway. Następnie zaparkowali obok jej auta, a jeden z nich oddał do niego ponad dziesięć strzałów. Córka Cecilii została ranna rozbitym szkłem, a jej czteroletni syn postrzelony w głowę. Chłopiec musiał przejść operację mózgu. Obu mężczyzn oskarżono o usiłowanie zabójstwa, napaść, usiłowanie napaści i nielegalne użycie broni palnej. Smith przyjął ugodę, zgadzając się zeznać, że to Edwards strzelał. Ostatecznie jednak odmówił, a Edwards został uniewinniony. Mimo to Smith chce dotrzymania warunków ugody. Cecilia Hill odpowiada przed sądem i mówi, jak napad wpłynął na życie jej syna.
My baby only five. He can't start like a regular kid.
Mój syn ma pięć lat, ale nie jest już zwykłym dzieckiem.
He has special ed.
Ma specjalny program nauki.
Seven different conditions he got to live with for the rest of his life.
Do końca życia będzie niepełnosprawny.
He done had two brain surgeries. I cannot work because I have to take care of him.
Przeszedł dwie operacje mózgu. Ja nie mogę pracować, bo syn wymaga stałej opieki.
As a mother, you're supposed to protect your kids.
Matka powinna chronić dzieci.
That night I ain't had no control.
Ale tej nocy nie mogłam tego zrobić.
They traumatized for the rest of our life.
Straumatyzowali nas na resztę życia.
One got home, but one still here.
Jednemu się upiekło, ale drugi wciąż tu jest.
I'm not gonna do nothing, but I asked for him to get the max.
Nie można mu odpuścić. Proszę sąd o maksymalny wymiar kary.
Because he know what he did was wrong.
On wie, że postąpił źle.
What the fuck a little baby if he would went on with his plea and told the truth?
Co innego, gdyby dotrzymał warunków ugody i powiedział prawdę. Smith robi minę i kręci głową. Kiedy sędzia oddaje mu głos, wyjaśnia, dlaczego nie zeznawał przeciwko Edwardsowi.
I know she might not forgive me for not getting up there doing what was right.
Wiem, że nie wybaczy mi, bo nie stawiłem się przed sądem. I nie zrobiłem tego, co powinienem.
I know, I know I should have thought about her and, and her kids.
But I was thinking about my family and what would happen to them if I get up on that stand and tell what happened.
Powinienem pomyśleć o niej i o jej rodzinie, ale myślałem o tym, co spotka moją rodzinę. Smith wyraża żal, wciąż twierdząc, że winny jest ktoś inny.
I understand what happened to her kids was wrong.
Wiem, że jej dzieci spotkała tragedia.
And I do apologize for what happened to her kids.
Przepraszam za to, co się stało, ale nie przyznaję się.
But I'm not admitting to doing it. But I really, I really am sorry for what happened to them.
Jest mi bardzo przykro.
The wrong person is being convicted for this crime.
To nie ja powinienem być skazany za to przestępstwo.
And if I could have stopped him that day, I would have.
Gdybym mógł go wtedy powstrzymać, na pewno bym to zrobił. Sędzia Sherry Midday zaczyna odczytywać wyrok, ale nie jest dane jej skończyć.
On count five.
Punkt piąty.
Sit down.
Wysoki sądzie, proszę usiąść.
Can you please remove him?
Nie możemy zabrać głosu, proszę usunąć go z sali. Rozprawę przerywa brat Smitha, domagając się głosu dla rodziny oskarżonego.
On count five.
Punkt piąty.
Sit down.
Wysoki sądzie, proszę usiąść.
Can you please remove him from the courtroom?
Nie możemy zabrać głosu, proszę usunąć go z sali.
On count five, the attempted felonious assault of Cecilia Hill.
Punkt piąty. Usiłowanie napaści na Cecilię Hill. Za dwa zarzuty napaści i zarzut usiłowania napaści sędzia skazała Smitha na dwadzieścia lat. Dwa lata poniżej maksymalnej kary. Smith odbywa wyrok w więzieniu stanowym.
That's it for this edition of CourtCam.
To wszystko na dziś. Do widzenia.
I'm Dan Abrams. Thanks for watching.